Dzień dobry, cześć i czołem, tutaj XenoLizard, witam was w odcinku 15 naszej wspaniałej serii Zagrajmy w Pokemon White Nuzlocke. W tym odcinku zmierzymy się z elektryczną modelką Elizą, która oczywiście okazała się także być psychologiem, kiedy w ostatnim odcinku rozwiązała problemy rodzinne Bianki polegające na przewrażliwionym ojcu itp. I teraz będziemy musieli się z nią zmierzyć i powinniśmy się przed tą walką zaopatrzyć w Paralyze Heal, ponieważ jako liderka elektrycznych Pokemonów będzie rzucać nam często paraliżem w twarz, co nie jest zbytnio miłe, więc po zaopatrzeniu się w ten, że bardzo fajny item leczący, powinniśmy się udać na rowerze najlepiej pod gym, który mieści się w parku rozrywki tutaj w Nimbasa City, pięknym mieście jak Hollywood nastawionym na rozrywkę itp. Albo Disneyland, jak kto woli. <laughs> Zejdźmy z rowera i o, przypomniałem sobie, jeszcze przed wejściem do Pokemon Gym powinniśmy dać jeden TM naszemu Pokemonowi, który będzie głównie używany w tym gymie i mam na myśli jajeczko, ponieważ jajeczko jest typem ziemnomrocznym i dzięki temu typowi ziemnemu jest całkowicie odporny na ataki elektryczne. Więc co chcę jeszcze mu zaoferować? Chcę mu dać atak Rock Tomb, jest to atak typu kamiennego, który zadaje 50 obrażeń i będzie bardzo dobrym atakiem na Emolgi, które występują dość często w tym gymie. Dlatego damy Rock Tomb, który będzie super efektywny na typ latający Emolg, i załatwimy Tormenta. Mimo że bardzo lubię atak Torment, ponieważ nie pozwala przeciwnemu Pokemonowi używać tego samego ataku pod rząd, ale mamy Torment w TM-ach, więc jak coś, jak będę chciał mieć jeszcze raz Torment na jajeczku, to po prostu go nauczę jeszcze raz z TM-u. A tak to się nie przejmujmy, mamy ten atak Rock Tomb, który będzie bardzo pomocny. Ok, wchodzimy do gymu i okazuje się to być roller coasterem, czyli kolejką górską. Zagadajmy do tego duda. Hello. I daje nam jak zwykle fresh water, czyli świeżą wodę, item leczący, odnawiający 50 HP. I teraz mówi, że przez to, że ten gym jest jak roller coaster, będziemy musieli zaczekać na te wagoniki i kiedy będziemy dostawać się dzięki nim do innych platform, możemy szukać guzików, które zmienią ich kierunek i przeprowadzą nas do innych platform. I jeśli nie zauważyliście, to mi ten właśnie wagonik przypomina strasznie Versus Seeker z Pokémon Fire Red Leaf Green. To był ten przedmiot, który szukał trenerów, którzy chcieli mieć rewanż. Mi strasznie przypomina ten wagonik, właśnie ten przedmiot, ten key item. Okej, koniec z tym. Przejdźmy na razie dalej, zagadując do tej pani, która jest, jakby to powiedzieć, znawcą mody i skomplementowała nas co odnośnie naszego wyglądu.
I Magnolia, pani Magnolia, Lady, która ma Emolgę. Tak jak mówiłem, Emolga jest latającą wiewiórką, jest to typ elektryczno-latający i można powiedzieć, że to jest Pikachu piątej generacji, ponieważ nie ma zbyt wysokich statystyk obronnych, ani statystyk ofensywnych, tylko ma wysokiego speeda, wysoką szybkość i tylko w tym się tak naprawdę specjalizuje. Emolga nigdy nie była jakoś wysoko na tabeli użyteczności w walkach, wiecie, Wi-Fi. Zwykle jeśli jest używana, to w kombinacji z Encore i Volt Switch, który pozwala jej się zmieniać. No i też dają jej osoby atak taki jak Tailwind, który sprawia, że speed wszystkich Pokemonów w drużynie jest podwojony na kilka tur. Więc to jest taki Pokemon bardziej pomocniczy. Jak tylko jest w niebezpieczeństwie, to używa się Volt Switch albo U-turn, żeby go, wiecie, wziąć z walki, a dzięki wysokiemu speedowi zwykle jest pierwsza, dlatego tak się też dzieje. Ale koniec już o wiecie, taktykach. Użyjmy Assurance, żeby załatwić tą Emolgę do końca. Jak widzicie, zadaliśmy o wiele większy atak, to znaczy damage Rock Tombem niż w poprzedniej turze, ponieważ dostaliśmy bonus od Moxie. Tak jak teraz zresztą. I co jest niemiłe, zostaliśmy sparaliżowani, ponieważ Emolga ma tą specjalną zdolność Static, który sprawia, że jeśli uderzymy ją atakiem fizycznym, to możemy zostać sparaliżowani. Jest na to chyba 30% szans. I okej, uczymy się ataku Crunch. Jest to atak typu mrocznego, ma 80 mocy, 100 accuracy i ma małą szansę na obniżenie obrony przeciwnika. Załatwimy Assurance i damy za to właśnie Crunch, ponieważ Assurance jest o wiele słabszym atakiem mrocznym i Crunchem będziemy po prostu jechać wszystkie Pokemony psychiczne jak leci. Okej, pokonaliśmy Magnolię, miała dwa Pokemony tylko i ja się przez ten czas rozglądałem, w ogóle nie patrzyłem, co się dzieje na ekranie. Wow. Okej, i to jest jeden z tych guzików, który zmienia kierunek tych wagoników roller coasterów. I teraz czekamy na jeden, który tutaj prawdopodobnie przyjedzie niedługo, kiedyś. O, właśnie tak jak teraz. No to wchodzimy i jedziemy tym razem w górę do tej platformy i musimy tam przejść do tego gościa, który jest na horyzoncie, stoi tutaj i czeka na nas. Więc zagadajmy do niego. Yo man, witam cię, wyzwańcze i w ogóle dobra, dobra, dobra. Mniejsza z tym, w Pokemon Black and White 2, i tutaj jest ciekawostka, uwaga, w Pokemon Black and White 2 to ten obszar, gdzie jest Roller Coaster, ten budynek już nie jest gymem, został wybudowany nowy, który jest, tak jakby to powiedzieć, wybiegiem mody, wybiegiem dla dziewczyn, które się pokazują i w ogóle dla chłopaków też zresztą. <laughs> To jest wybieg mody, gdzie właśnie jest nawiązanie do tego, że Eliza jest modelką, więc powinna mieć gym jako wybieg, a nie jako, wiecie, taki roller coaster, ale okej. Dlatego to poprawili po prostu w Black and White 2.
A w Black and White, jak widzicie, to jest taki park rozrywki, nic więcej. I za chwilę dostaniemy mocne obrażenia, jeśli jajeczko się nie zakopie, dziękuję. Ten paraliż jest wkurzający. Właśnie przez to zepsuł nam się Dig. Musimy jeszcze raz zaatakować Digiem. Mogłem usunąć przed walką paraliż, ale zapomniałem o tym kompletnie. Rozgadałem się znowu, wybaczcie, jakoś jestem gadadliwy dzisiaj. Dobra, jajeczko, przyspieszę, żebyś nie musiał się męczyć. Uderz, to wystarczy, jeden cios powinien załatwić Blitza. I tak też się dzieje. W końcu dwa razy super efektywne i jajeczko ma superancki atak, więc nie ma co się martwić, już koniec walki. O, i ten Rich Boy nazywał się Cody, o! Nie mówcie mi, że w tym gymie jest też Zack. Zack and Cody. <laughs> Okej. Usuńmy ten paraliż, używając jednego z naszych przedmiotów leczących. Tutaj jesteś. Zabierzmy cię i jajeczko, czuj się zdrów. Zdrów tak jak powinieneś być zdrowy. I naciśnijmy ten guzik, który doprowadzi kolejny wagonik rollercoastera tuż pod nasz nos. I w tym rollercoasterze był jakiś gość, który chce teraz nas wyzwać. Tak, w niektórych tych wagonikach możemy znaleźć przeciwników i żeby wejść do wagoniku, musimy pokonać go. On wyskakuje i zasłania nam wejście. Okej, Roland, chodź tutaj, zaraz cię załatwię moim wspaniałym jajeczkiem. Jej. Jeśli nie mamy Pokemona ziemnego, to ten gym może być jednym z najbardziej wyzywających, to znaczy z najtrudniejszych wyzwań w tych wszystkich czterech początkowych gymach. Tak, zgadza się, to może być najtrudniejszy gym, gdyż no oczywiście typy elektryczne są silne przeciwko typom wodnym, takim jak właśnie starter Oshawott, czy też ta małpka, którą dostajemy, Panpour. No i w dodatku Blitzle i ma Flame Charge, a Emolga ma Air Slash, więc typy roślinne są kompletnie też zagrożone w tym gymie. I no wiecie, trzeba mieć ziemnego, żeby było po prostu szybko i przyjemnie, tak to może być wyzwaniem. Okej, kolejny Blitzle, więc jeszcze raz Dig i powinno być bez problemu wszystko ok. O, widzicie, Flame Charge wali nam w twarz, ale nie zadaje zbyt dużych obrażeń, jajeczko wytrzymuje to jak nikt inny. I używamy Diga jeszcze raz. Blitzle ma specjalną zdolność bodajże Lightning Rod, która sprawia, że wszystkie ataki elektryczne są neutralizowane na nim. Dokładnie, są wszystkie ciągnięte, nawet w double bitwach ciągnięte na niego i neutralizowane, co jest śmiechowe. Okej, jajeczko ma dość mało HP, przydałoby się go uleczyć. I tak, odsuń się już, nie chcę z tobą gadać, dziękuję. Wejdźmy do plecaka. Gdzie są potiony, super potiony, chodź tutaj. I jajeczko, proszę cię bardzo, zjedz. Dziękuję, uleczyliśmy całe nasze HP. I możemy czekać na kolejny wagonik, który wygląda jak but. Oprócz tego, że ten wagonik przypomina mi Versus Seekera, to też mi przypomina jakiegoś buta.
W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale jak się zamyka kabina tego wagonika, to przycina nam kapelusz, <laughs> który znika. Jej, ale fajnie zjechaliśmy. Jej, podobało mi się to. I musimy zmienić tutaj kierunek kolejny. I to chyba będzie już ostatnia platforma przed Gym Leaderką. Więc czekamy na wagonik. Hello. O mój Boże. Jakaś pani się zaczaiła na nas w nim. Oki. No to pokonam cię, żeby dotrzeć do Elisy. Dawaj, dawaj, pokaż, co masz. Show me your guts, baby. Zobaczmy, jakie masz Pokemony. Lady Quality. Co? Quality? Nigdy nie słyszałem takiego imienia, ale okej. To tak samo jak Charen jest bardziej popularnym imieniem jako imię żeńskie, damskie, nie męskie, więc też jestem troszeczkę zaskoczony, że twórcy gry poszli akurat w tę stronę i dali naszemu rywalowi imię Charen, ale okej, ja się nie czepiam. Emolga użyła Agility, to było Agility? <laughs> Nie patrzyłem, szczerze powiedziawszy. Rock Tomb, proszę cię, uderz. Persuade, dobra. Jakoś to wytrzymam, prawdopodobnie, albo nie. No, zadaliśmy całkiem niezłe obrażenia i dokończymy tą Emolgę Crunchem. Myślę, że zada na tyle obrażeń, żeby załatwić ją. Jej, static, kolejny static. Za każdym razem jak uderzam czymś fizycznym Emolgę, to dostaję paraliż w twarz. To jest tak strasznie niemiłe, ale okej. O, i dotarliśmy jajeczkiem do 29 poziomu. Wiecie, co to oznacza? To oznacza Mega Super Saiyan ewolucję. Więc popatrzcie, jak nasza wspaniała samica krokodyla staje się jeszcze większa i będzie stała na dwóch nogach, więc zobaczcie, jakie okulary słoneczne rosną i stanie się super krokodylicą, jej. I tak, ewolucja się kończy i mamy wspaniałego Krokoroka. Jej! I pewnie statystyka ataków wzrosła strasznie, strasznie dużo, masywnie od tej ewolucji. Zaraz sprawdzimy. Mam 69 ataku, co jest masywną liczbą. Porównując, Hepik na 28 ma 64 ataku. Ale za to Hepik nie ma natury do ataku, więc to jest jakoś wyjaśnialne, okej. I znowu mamy static, za chwilę będę musiał się z tego uleczyć, tylko najpierw wejdźmy do wagonika, zanim nam ucieknie. I jedźmy tutaj. Wow, zrobimy kółko i wysiądziemy tuż przy gym liderce. Więc może przydałoby się uleczyć, jak to słusznie przed bitwą z gym liderem powinno się robić, więc użyjmy super potiona na jajeczku, chociaż on ma prawie całe HP. To by była pewna strata, ale okej. Wolę mieć pełne niż niepełne, <laughs> okej. Paralyze Heal i uleczymy go i w ten sposób jesteśmy chyba gotowi do walki. Jeszcze się upewnię, ile jajeczko ma HP w digu, to znaczy nie HP, PP, czyli Power Points, punkty mocy, czyli ile może ich używać jeszcze. Rock Tomb 4.
I Dig 6. Myślę, że wystarczy, jak coś to będziemy używać Cruncha. Crunch też jest bardzo potężnym atakiem. I zagadajmy do naszej elektrycznej modelki Hello. Hej, czy ta ekstremalna szybkość nie sprawiła, że dostałeś zawrotów głowy? Moje Pokemony będą następną rzeczą, która przyprawi cię o tę dolegliwość. O nie, ona chce mi rozwalić głowę. Teraz wielki finał Top Model. Kto będzie lepszy, Xeno czy Elisa? I Elisa stosuje taką taktykę, że hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć tamten świat, podłączcie się po 220 W. Dokładnie, coś takiego. I powinno być volt, a nie wat, ale wat się rymuje, więc wybaczcie. <laughs> Okej. I pierwszym jej Pokemonem jest Emolga, która, jeśli dobrze pamiętam, ma Volt Switch, Air Slash i coś w tym rodzaju. Więc żaden Volt Switch ani Air Slash, nie, to znaczy Volt Switch w ogóle nie zada damage'a, ale Air Slash może troszeczkę, ale niespecjalnie, więc nie mamy się czego obawiać. Wow, Rock Tomb, One Hit KO, krytyk w dodatku, subcio, cieszę się niezmiernie. I dostaliśmy bonus od Moxie, co sprawi, że pójdzie nam szybciej w walce z następnymi Pokemonami tej liderki, którym będzie Emolga, więc kolejna Emolga, która ma prawdopodobnie identyczne ataki i statystyki jak poprzednia, więc użyjmy jeszcze raz Rock Tomba, kamienny ząb in the face. O, Aerial Ace. Aerial Ace jest atakiem powietrznym, który zawsze trafia, więc jest spoko. Jest, wiecie, nie, żadne zmiany accuracy nie efektują siły, to znaczy celności tego ataku. I kolejny Aerial Ace w twarz. Na szczęście nie zadaje tak wiele obrażeń, ale jednak zabiły, to znaczy nie zabiły, sprawiły, że jajeczko stracił połowę HP, straciła to znaczy. Dostajemy kolejny bonus od Moxie. I dostajemy level 30, subcio. Jestem strasznie usatysfakcjonowany, mamy superanckie statystyki na Krokoroku. I jej ostatnim Pokemonem jest Zebstrika, jest to ewolucja Blitzla, też Pokemon elektryczny. I Zebstrika jest w przeciwieństwie do Emolgi już bardziej użyteczna, ma dość duży atak fizyczny i bardzo duży speed. I zwykle to robi się Zebstrikę na coś w rodzaju Special Attackera albo z Choice Scarfem. O wow, krytyk! To nie było miłe, ale mam nadzieję, że jajeczko, wiecie, zada dobre obrażenia i to będzie one hit KO. Jeśli ktoś by się zastanawiał, to Blitzle ewoluuje w Zebstrikę na poziomie 27. Proszę cię, niech to będzie one hit KO, bo inaczej możemy zginąć. One hit KO? Tak, jest! Subcio! Tak, jajeczko, jesteś najlepsza! Ach, to była superancka walka. To znaczy, <laughs> wszystko poszło na one hita praktycznie. Wow! Czuję się strasznie usatysfakcjonowany. Dostaliśmy 3240 kasy i dostajemy Bolt Badge od Gym Leaderki. Och, złotko, jaki masz piękny styl walki. Aha, no właśnie. Powinieneś to dostać. I dostajemy piękną czwartą odznakę. Jesteśmy już w połowie drogi do elitarnej czwórki i do ligi.
Teraz pora, żeby zyskać kolejne 4, czyli będzie Pokemon White sezon drugi, jej! Okej, Xeno dostał Bolt Badge od Elisy. I dzięki tej odznace Pokemony do leveli 50 będą się słuchać bez żadnych pytań. I dostajemy także TM72, czyli Volt Switch, sygnaturowy ruch tego gymu. Jest to atak typu elektrycznego, który jest taką, jakby to powiedzieć, taką elektryczną wersją U-turna. Zaraz o nim powiem więcej. Tylko Gym Leaderka teraz do nas mówi, że jeśli wybieramy się do Driftveil City, czyli miasto, gdzie jest następny gym, to nie dostaniemy się tam tak po prostu. Ona musi nam dać pozwolenie na to, tak naprawdę. To znaczy, to jest pewna skomplikowana sprawa, dowiemy się później, o co chodzi, ale mamy na nią czekać na drodze numer 5, czyli na drodze do Driftveil City. Okej. I teraz, tak jak mówiłem, chcę wam powiedzieć o Volt Switch. Jest to TM, który uczy tego ataku i ma 70 mocy, 100 accuracy i 20 PP. I tak jak U-turn sprawia, że po zadaniu obrażeń Pokemon, który używał tego ataku, zostanie zmieniony z którymś z Pokemonów, które sobie wybierzemy z naszej drużyny. Czyli po prostu zadaje atak i zmieniamy Pokemona. To jest taki właśnie fajny ruch, jeśli chcemy kogoś szybko, wiecie, wziąć z walki, jeśli by był w niebezpieczeństwie, a chcemy jednocześnie zadać troszeczkę obrażeń. Więc jest całkiem spoko, jest fajnie. I teraz skoro już wyszliśmy i chyba jest noc, tak. Zmieniło się z popołudnia na noc. Może dlatego, że jest po 7. Okej. Jajeczko ma mało HP, więc zmieńmy go sobie na któregokolwiek z moich innych Pokemonów, na przykład na Happyga, który też przydałoby się troszeczkę poćwiczyć. W ogóle wszystkich przydałoby się teraz poćwiczyć, bo Jajeczko jest teraz najsilniejszym Pokemonem w tej drużynie. Kupmy sobie w ogóle lemoniadę. To myślę, że to nie jest zły pomysł. Za 350 lemoniada odnawia więcej HP niż Super Potion. Jest o wiele fajniejsza. Tak, chcę kupić kolejną lemoniadę i nie wiem, kupię sobie dwie, ponieważ nie chce mi się tutaj stać i spamować lemoniadę. Okej, tyle wystarczy, dobra, odejdźmy stąd. I tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, tutaj jest Royal Cost, co ja mówię, tutaj jest Diabelski Młyn i codziennie możemy tutaj wracać i będzie stała pewna dziewczynka lub chłopiec, w zależności od płci i pory roku, z którym będziemy mogli zawalczyć lub z którą, żeby później przejechać się <laughs> razem z tą osobą właśnie na Diabelskim Młynie. I ta dziewczynka mówi o śniegu, mówi, że jest fajnie i że chce się przejechać Diabelskim Młynem, ale nie ma z kim. Więc zanim jej tata wróci, możemy z nią zawalczyć i później się przejedziemy. Więc tak, akceptujemy wyzwanie i subcio, będziemy teraz walczyć. W sumie nie dbałbym o tą walkę, ale wiecie co, exp jest zawsze dobry. I ta trenerka nazywała się Winter, czyli zima. A, czyli pewnie ci trenerzy zależą od pór roku głównie, nie wiem.
Okej, Flame Charge. To znaczy, jak pamiętam, jak jest dziewczyna, to tutaj będzie stało mały chłopaczek. Jak mamy, nasz bohater jest chłopcem, to tutaj będzie stała zawsze mała dziewczynka. Chyba tak to działa, nie pamiętam. Wybaczcie. I Solisis schodzi na one hit KO. Schodzi na hita od Flame Charge'a. Subcio od razu. Od razu zszedł, jest fajnie. I teraz dostajemy superancką szansę, żeby przejechać się razem z małym dzieciakiem, diabelskim młynem, co może być troszeczkę dziwne, ale zawsze coś. Jej, subcio muza, jest fajnie. Jesteśmy na randce, ale nie mówcie nikomu. Jej, będziesz coś mówić, czy tak będziemy milczeć i kręcić się w kółko? Nie. Krzyczysz, jej, jej, krążymy w kółko, jest subcio, tak. Idziesz do góry, tak, jej, I'm going up, jej. <laughs> O mój Boże, to tak dziwnie brzmi. Jej, tak wysoko, tak wysoko w niebie, <laughs> haha, ale fajnie. Ach, taka fajna scenka. W ogóle cutscenki i całe te widoki, te kolory i Black and White sprawiają, że bardzo fajnie się gra w tę grę. I normalnie nie byłbym wielkim fanem piątej generacji, gdyby tak dobrze się nie grało w Black and White. I o wiele wolę Black and White od Black and White 2. Nie wiem czemu, ale Black and White 2 w ogóle nie przypadło mi tak do gustu. To znaczy, nie mam nic do Black and White 2, ale wolę o wiele jedynkę. Nie wiem jak wy, zostawcie opinię w komentarzach. Może dlatego, że w Black and White 2 jest najgorszy obszar we wszystkich Pokemonach, czyli Castelia Sewers, ścieki Castelia City. Po prostu nienawidzę tego obszaru. Tam są trenerzy z Grimerami, którzy cały czas rzucają Minimize i Sand Attack. Tak normalnie się wkurzałem, kiedy pierwszy raz przechodziłem Black and White 2, że chciałem rzucić DS-em o ścianę. Naprawdę. To było, wiecie, Sand Attack, Minimize, fuck you. To było kompletnie... Ech. Ech, dobra, koniec z tym. Mam nadzieję, to znaczy myślę, że większość osób, którzy też się tak łatwo denerwują o Minimize i Sand Attacki, też miało taką reakcję, kiedy pierwszy raz się z tym spotkało w Black and White 2, ale trudno, nie mówmy o Black and White 2, ponieważ to jest jedynka, więc nie wiem, mamy już 21 minut, więc możemy dociągnąć do 25 poprzez wejście na wielki stadion i załatwieniu paru sportsmenów. O, i dzisiaj to będą piłkarze, czyż nie? Tak, jesteś strikerem, subcio. Wejdźmy na boisko i zobaczymy, z kim możemy zawalczyć. Z tobą pewnie, tak? Tak. Używasz Pokeboli za piłkę, fajnie, subcio. Podoba mi się. I nie wiem, czemu tak dzisiaj strasznie mówię często subcio, ale striker Tony, który ma Duckleta. No ech. Czyli będę musiał zmienić Happy'ga, ponieważ, wiecie, woda nie jest zbyt dobrą kombinacją przeciwko, wiecie, to znaczy ogień jest zbyt dobrą rzeczą przeciwko wodzie, więc wyrzućmy mu na twarz Mefia, który rzuci swoim ziarnistym granatem w tą kaczkę. Jej.
Ona używa Aquaring, ta kaczka. Właściwie to on, ponieważ to jest chłopak, ale ta kaczka, więc ona. Jej, Seed Bomb w twarz i żryj to. W końcu kaczki lubią ziarno, prawda? No właśnie, więc to było smaczne, prawda? No, ach, super efektywne. Prawie połowa HP. To zdecydowanie nie było miłe, ale Cat powinien zakończyć robotę. I koniec, dostajemy troszeczkę doświadczenia, ponieważ nie możemy dostać za dużo, oczywiście. I pokonaliśmy Strikera Toniego. Subcio, zadzwoń do mnie, jak będziesz miał więcej fajnych Pokemonów. I zobaczcie, jakie fajna jest tu bramka. Bramka jest normalnie laserowa, tak jak reszta tych innych przedmiotów i, nie wiem, kontury boiska. W ogóle Black and White jest bardzo zaawansowany, to znaczy Unova jako sam region jest bardzo zaawansowany technologicznie. W wersji Black ten awans technologiczny został jeszcze bardziej pokazany, ponieważ w wersji White tutaj na przykład ostatnie miasto jest takie bardziej, wiecie, tradycyjne, są stare budynki i w ogóle, za to w wersji Black to jest kompletnie miasto, wiecie, neony wszędzie, to jest zaawansowane technologicznie strasznie i to nie jest jedyna różnica, jaką możemy spotkać między tymi wersjami. W ogóle Black and White 2, to znaczy Black and White, piąta generacja jest najbardziej, to znaczy pokazała największe różnice między oba wersjami, nie tylko, wiecie, legendarne Pokemony, które możemy złapać, ale też różnice między miastami, miejscami i to wieloma. To nie jest jedyne miasto, gdzie możemy spotkać taką różnicę, na przykład w pewnym regionie Unova w wersji Black jest Black City, czarne miasto, gdzie możemy robić, właściwie głównie walczyć z trenerami, a w wersji White jest White Forest, gdzie głównie możemy złapać Pokemony z innych generacji, coś takiego. Jeśli dobrze pamiętam oczywiście, ponieważ moja pamięć może mnie zawodzić, ponieważ ostatnio tak jest, co mnie bardzo strasznie smuci. Okej, teraz zobaczymy z tym koszykarzem. Pokaż, co masz. Pokaż, co masz. Dawaj, już. Ile masz Pokemonów? Jednego. No, to jest strasznie smutne, że ci trenerzy sportsmeni mają tylko po jednym Pokemonie. Ale myślę, że inni sportsmeni mogą mieć więcej, nie wiem, zobaczymy. No, Protect, subcio. Whirlpit, czemu musisz dawać Protect na twarz? Nikt nie lubi Protect, przecież to tylko jest taktyka Stall. Nie chcemy, żebyś, wiesz, marnował nasz czas, więc Whirlpit, zejdź na hita i niestety tego nie robisz, więc będę musiał się nad tobą znęcać. Co to jest? Kolejny... Co to było? Co ty rzuciłeś? Iron Defense? Tak, The Iron Defense. Iron Defense jest atakiem typu bodajże stalowego, który zwiększa atak, to znaczy obronę zwykłą o dwa stage. To ja skanteruję to Emberem, który jest special, więc proszę cię bardzo, giń! Giń, bestio! I dostajemy level 29 na Happygu i jest subcio.
I pokonaliśmy Hopstera Bobbiego. I tutaj chyba już nie ma więcej osób, z którymi moglibyśmy walczyć. Nie, niestety nie, chyba. Ty możesz? Nie. Nie, nie sądzę. Okej, no to idźmy sobie stąd. Nie ma tutaj za wiele do roboty jak na razie. Może wrócimy w inne dni tygodnia. Wychodzimy i myślę, że tutaj zakończymy odcinek. To będzie krótszy, bo ostatnio robię same długie po 35-39 minut, więc wybaczcie, jeśli to wam przeszkadza. Bo niektóre osoby wolały, żeby były krótsze, a niektóre wolały, żeby były dłuższe, ponieważ rozmawiałem z paroma osobami i tak to wyszło, <laughs> że zdania są podzielone co do długości odcinków. Nie wiem, możecie pisać w komentarzach, jak chcecie wyrazić swoją opinię w stosunku do tej sprawy. A ja na razie tutaj zakończę odcinek, więc jeśli wam się spodobał, to zostawcie lajka, a ja dziękuję wam za oglądnięcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie wyruszymy do Driftwell City po tym, jak załatwimy trenerów na dwóch drogach okrążających Nimbasa City, więc do zobaczenia, trzymajcie się, tutaj XenoLizard, pa pa! Bardzo też proszę, żebyście zostawili odpowiedź na pytanie, czy w następnym odcinku wybrać się do Nacrene City, żeby ożywić skamielinę, z której dostaniemy Tirtouga, i czy po prostu czekać do czasu, kiedy będziemy mieć flya, czyli dopiero po następnym gymie. Jeśli chcecie, żebym udał się po Tirtougę, to powiedzcie, czy mam sobie uciąć czas pomiędzy dotarciem tam i powrotem, czy chcecie, żebym to przyspieszył, czy normalnie nagrał. Więc zostawcie opinię w komentarzach. Dziękuję wam jeszcze raz. Do zobaczenia.